Czy jesteśmy kochani przez Jezusa? Artykuł Review and Herald, czwartego grudnia tysiąc osiemset sześćdziesiąty rok. Jezus mówi: ja wszystkich, których miłuję, strofuję i karcę. Objawienie trzy dziewiętnaście. Po przeczytaniu tego oświadczenia możemy się zastanawiać, na czym polega to strofowanie i karcenie. Jeśli będziemy umieli zrozumieć, jakimi strofującymi i karcącymi środkami Jezus wpływa na nasze serce, wówczas ten wpływ będziemy mogli odczytać jako dowód miłości Jezusa. Powszechnie uważa się, że rozdziały drugi i trzeci Księgi Objawienia obejmują cały przedział ery chrześcijańskiej, dzieląc go na siedem odrębnych okresów, czyli okresów Kościoła chrześcijańskiego. Przekonujemy się, że do każdego kościoła skierowane jest określone przesłanie nagany albo zachęty. Na przykład do kościoła w Efezie przesłanie brzmi: mam nieco przeciw tobie, że porzuciłeś twoją pierwszą miłość. Dlatego Kościół wzywany jest do pokuty. Objawienie dwa, werset trzy i cztery. W kościele w Smyrnie nie ma żadnej nagany, ale świadectwo brzmi: bądź wierny aż do śmierci, a dam ci koronę żywota. Kiedy dochodzimy do siódmego lub też do ostatniego stanu Kościoła, jakie świadectwo znajdujemy? Znam twoje uczynki. Nie jesteś ani zimny, ani gorący. Obyś był zimny albo gorący, a tak, ponieważ jesteś letni i ani zimny, ani gorący, wypluję cię z moich ust. Objawienie trzy, werset piętnaście i szesnaście. Ponieważ ostatni stan Kościoła będzie sięgał aż do przyjścia Chrystusa, dlatego od jego członków oczekuje się, że będą starali się żyć zgodnie ze wszystkimi naukami Słowa Bożego i poszukiwali świętości, bez której nikt nie ujrzy Pana. Hebrajczyków dwanaście czternaście. Poszukiwaliśmy prawdy i radowaliśmy się w prawdzie. Bóg w swoim miłosierdziu sprawił, że światło zajaśniało na naszej ścieżce. Prawdopodobnie z tej przyczyny mówiliśmy, że jesteśmy bogaci i wzbogaciliśmy się, mając całą prawdę i niczego nie potrzebujemy. A za kilka lat Jezus przyjdzie, aby zabrać swoich kuszonych naśladowców do domu. Ale oto dociera do nas ostre napomnienie, że jesteśmy letni i przyprowadzamy Pana o mdłości.
A teraz świadectwo z Objawienia trzy czternaście adresowane jest do ludzi tworzących siódmy lub ostatni stan Kościoła. Oczywiście dotyczy nas. Jezus mówi: wszystkich, których miłuję, strofuję i karcę. Bądź więc gorliwy i pokutuj. Z jakiej przyczyny mamy pokutować? Na pewno z powodu jakiejś winy. Jakiej? Odpowiedzią jest letniość. Dlatego strofuję i karcę polega na uświadomieniu nam tego faktu, że znajdujemy się w takim właśnie stanie i że jeśli nie będziemy gorliwi i nie będziemy pokutować, to zostaniemy wypluci z ust Bożych. Drodzy bracia i siostry, czy czujemy siłę tego świadectwa wszystkich, których miłuję, strofuję i karcę? Czy czujemy się skarceni przez to świadectwo? Czy chcemy upokorzyć się przed Bogiem i z pobożnym smutkiem wyznać swoje grzechy? Czy też spoczęliśmy w nieostrożnym, obojętnym stanie? Nasza miłość do Boga i Jego prawdy ostygła i zamiast wierzyć, że przyjście naszego Pana jest bliskie, nawet u drzwi, odkładamy je na lata w przyszłość? Minęły już cztery lata, odkąd zrozumieliśmy, że to świadectwo dotyczy nas. Kiedy świadectwo przyszło po raz pierwszy, zostaliśmy pobudzeni i uznaliśmy jego prawdziwość, starając się zbliżyć do Boga. Ale ponieważ zawiedliśmy się w naszych oczekiwaniach, w pewnym stopniu straciliśmy naszą gorliwość. A jednak prawda jest niezmienna, a świadectwo do nas brzmi: bądźcie gorliwi i pokutujcie. Niech Pan pomoże nam uświadomić sobie wagę tego czasu. Och, aby to świadectwo mogło mieć swój zamierzony wpływ na nasze serca. Żadne karanie w danej chwili nie wydaje się radosne, ale smutne. Potem jednak przynosi błogi owoc sprawiedliwości tym, którzy przez nie byli ćwiczeni. Och, abyśmy mogli być ćwiczeni przez świadectwo do Laodycejczyków. Mówi Jezus: jeśli ktoś usłyszy mój głos i otworzy drzwi, wejdę do niego i spożyję z nim wieczerzę, a on ze mną. Niech Pan pomoże nam wszystkim, abyśmy mogli otworzyć drzwi naszych serc, aby mógł mieć tam wstęp. H M Kenyon.